Gra Włodka Smolarka ku zaskoczeniu nas wszystkich zakończyła się przedwcześnie. W pamięci ludzi sportu pozostanie Włodek jako wybitny piłkarz, grający zawsze dla drużyny, ale często rozstrzygający wynik meczu po solowych akcjach, w których nikt nie mógł mu dorównać. Składały się na to jego szybkość, technika, wola walki i coś z geniuszu, coś z nadprzyrodzonego natchnienia. Był dobrym duchem zespołu, zawsze pogodny, skory do żartów, sumienny w treningu, chętnie pomagający kolegom. Niezliczona ilość meczy, czas zgrupowań, trening i jeszcze raz trening, wszystko to pozwalało poznać trenerowi zawodnika dogłębnie i obdarzyć Włodka uczuciem pozostającym w sercu na zawsze. Włodek zdawał sobie sprawę z tego, że wszystko, co w życiu osiągnął, zawdzięcza piłce. Stąd jego życzliwość.